Siema, jestem Czarny. W dzisiejszym filmie będzie unboxing paczki ze skrzynią pięciobiegową, pięciobiegową, przepraszam, i innymi duperelami. To tak, uszczelki normalne, komplet podkładek dystansowych, ogólnie chyba to są wszystkie, jakie idą do silnika. Tak, komplet uszczelek kryngielitowych. W komplecie oczywiście były uszczelniacze, które będę miał kiedyś tam na zapas. Jak były, to były, to będą po prostu. Yy, o-ringi. Yy, komplet sprężynek do silnika. Zębatka zdawcza piętnaście zębów. No i nasza kochana skrzynia piątka. No zobaczymy, czy Simson będzie na niej lepiej jechał. Bo opinii niby ta skrzynia ma dobre. Yy, wałek do skrzyni i wałek krzywkowy. Kurde, spadło. Także tak całość się prezentuje. I czwarta część będzie po prostu jak już się za to zabiorę, bo na razie będę jeździł tak Simsonem póki jest. Także co, do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć.